Tu jest Polska! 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 Tu jest Polska!
To jest piękna przyszłość dla Polski. Chcecie Polski, która będzie dumna, suwerenna i niepodległa? Tak! Chcecie Polski, szanowni państwo, w której Grzesiowski i Niedzielski trafią do pierdla? Tak! Morawiecki z Tuskiem też? Tak! Chcecie Polski, szanowni państwo, gdzie nie ma ukrainizacji i banderyzacji? Tak! Chcecie Polski, gdzie nie ma imigrantów legalnych i nielegalnych?
Tak, tak!
No dobrze. To wręczam, szanowni państwo, tę kopertę z piękną przyszłością, tylko ta piękna przyszłość z 19 maja zależy tak naprawdę od was 18 maja, szanowni państwo. Tak więc Polak w Polsce gospodarzem. Chcecie tego? Tak! Polak w Polsce!
Gospodarzem! Polak w Polsce! Gospodarzem! Polak w Polsce! Gospodarzem! Polak w Polsce! Gospodarzem! Polak w Polsce! Gospodarzem!
Oni tak mogą bez końca.
Dziękuję bardzo.
Teraz mamy, że tak powiem, pół prawicy i prawicę. No i już myślałem, jak tu walczyć o prawicę, gdy nagle znalazł się człowiek, który ten ciężar potrafił ponieść po wielu wahaniach. Rozmawiałem go i zgodził się. Zgodził się, wreszcie musiałbym ja. Proszę Państwa, byli ludzie, którzy zrobili dużo na drodze do połowy normalności. Czyli świętej pamięci baronowa Thatcherowa i co? Minęło 15 lat i Żydokomuna wróciła. Ronald Reagan zrobił bardzo dużo i po 15 latach co? Żydokomuna wróciła. Pinochet zrobił bardzo dużo i co? 15 lat Żydokomuna wróciła. Mnie nie interesuje błot z telefonu. Zło trzeba topić w całości, z korzeniami. Taki człowiek.
Janusz Korwin-Mikke! Tak się buduje legendy!
Tutaj pisze się historia! I aby dopełnić podniosłości tej fantastycznej chwili, może biało-czerwonych, kochani, w górę, pokażmy, że tu jest Polska! Tu jest Polska, kochani!
Tu jest Polska! Trzęsie się dziś kilka biurek w Warszawie.
Z taką publicznością to tylko do zwycięstwa, moi drodzy, tylko do zwycięstwa! Nasz kolejny gość, redaktor Stanisław Michalkiewicz.
Stanisław Michalkiewicz! Ja się gorąco cieszę z każdego biało-czerwonego balonika, ale powiem Państwu, że ja przez kilkanaście lat pracy dziennikarza, chodząc na setki wiecy w Polsce, różnych marszy i manifestacji, dzisiaj tu jak jestem z Wami pośród biało-czerwonych, to aż mi nieswojo. Tyle się napatrzyłem na te wszystkie sztandary, jakieś tęczowe, pseudotęczowe, neobolszewi, jakieś gwiazdy eurokołchozu, od ostatnich kilku lat te żółto-niebieskie czy niebiesko-żółte bandery, a to nagle tak biało-czerwono, ale dobrze, znakomicie. To pokażmy tym w Warszawie, tym, którzy oglądają nas dziś na streamach, że polskie barwy to biało-czerwone! Flagi do góry!
Tu jest Polska, tu jest Polska, naprawdę i brawo dla was, jesteście wspaniali!
Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Tutaj apel. Wydaje mi się, że nie rozglądając się za jakimiś wymoczkami, którzy stają, opowiadają, obciążeni różnymi chorobami i dysfunkcjami.
Wołyń, Wołyń, pamiętamy!
To jest, proszę Państwa, właśnie też to, co odróżnia nas od wszystkich pozostałych. Ja widzę, że to jako Hitchcocka zaczęliśmy mocno, a wraz z upływem czasu napięcie rośnie.
A na karcie wyborczej, przypominam, będzie Grzegorz Michał Braun i warto mieć swoje długopisy. Ideowego, podkreślam, ideowego reprezentanta naszych struktur, który nie pobiera uposażenia poselskiego. Robi to dla idei, robi to dla sprawy, by polscy katolicy, patrioci mieli w Sejmie swoją reprezentację. I dzięki niemu go mamy. Zapraszamy na scenę posła na Sejm Romana Fritza! Pięknie, pięknie, Grzegorz już nie może się doczekać. Flagi w górę, kochani! Oto i on, człowiek, którego nie musimy przedstawiać. Mąż stanu, który zawsze za nami. I my teraz razem z nim, specjalnie dla Państwa, Grzegorz Braun.
Jak poznać przyszłość? To już dawno ustalili uczeni radzieccy. Wystarczy zaczekać. Ale ja nie chcę czekać na przyszłość Polski bez Polski.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Tymi słowami zwracam się także i do kontrkandydatów, pretendentów w tych wyborach, którzy zaszczycają mnie dzisiaj swoją obecnością. Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Nie jest to jeszcze lenny hołd pruski, ale bardzo dziękuję. A może to raczej nasz szeroki front gaśnicowy rośnie nam w ręku. Moja trójka na te wybory prezydenckie. Precz z komuną, precz z eurokomuną, precz z Żydokomuną.